Jan Twardowski. O wróblu. Nie umiem o kościele pisać, o namiotach modlitwy znad mszy i ołtarzy, o zegarze, co nas toczy, o świętym przystrzyżonym jak trawa, o oknach, które rzucają do wnętrza motyle jak małe kolorowe okręty, o ćmach, co smolą świece jak czarne oddechy, o oku opatrzności, które widzi orzechy trudne do zgryzienia, o włosach Matki Bożej, całych z ciepłego wiatru, o tych, co nawet żałują, zanim zgrzeszą, lecz o kimś skrytym w cieniu, co nagle od łez lekki, gorący jak lipiec, odchodzi przemieniony w czułe serce skrzypiec. I o tobie, niesforny wróblu, co łaską zdumiony wpadłeś na zbitą głowę do święconej wody.